Spotykamy się tu przed krzyżem, pomnikiem, aby podziękować za ocalenie miasta przed skutkami katastrofy kolejowej sprzed dwudziestu pięciu lat. Skutki tej katastrofy mogły być zgoła odmienne. Rozszczelnienie cystern, wyciek chloru mógłby doprowadzić do tego, że dziesiątki tysięcy mieszkańców naszego miasta mogło utracić życie. Na szczęście do tego nie doszło. Spotykamy się więc, ażeby dziękować za to ocalenie. Niech to poczucie wdzięczności ożywia naszą pamięć. Niech to zawołanie, które widnieje na tym krzyżu, ożywia nasze serce.
Wieniec w imieniu wojewody podlaskiego składa doradca wojewody pan Sławomir Andryszewski wraz z oficerami Wojska Polskiego i przedstawicielami służb mundurowych garnizonu Białystok. Delegacja Związku Sybiraków.
Stając przed tym krzyżem upamiętniającym ocalenie naszego miasta, pragniemy wyrazić Ci wdzięczność naszych serc za Twoją interwencję, za cudowną interwencję, za wstawiennictwo błogosławionego Michała. Polecamy Ci, Panie Boże, zwłaszcza rodziny naszego miasta, prosząc o to, aby zawsze w nich panowało dobro i miłość.